Witam serdecznie z nad mojego oczka. Chciałem przeprowadzić test chińskiej siatki na ryby. Taki oto wynalazek. Podobno w to mają się zaczepić rybki. Przygotowałem tutaj zanętę w ten koszyczek. Nawet dałem białego robaka, troszeczkę kolorowych takich klasterów. <clears throat> O, tam mój kotek. Także za chwilę to <clears throat> wezmę i uzbroję i wrzucimy do oczka. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Postaram się tą kamerę tak ustawić, żeby było coś widać. No myślę, że tak będzie dobrze. Dobrze, ja idę, że tak powiem, nałożyć karmy i zobaczymy, jak to się sprawdzi. Ryb tu jest dużo, także jeżeli to tutaj nie zadziała, to absolutnie na żadnym innym łowisku to działać nie będzie. No ale próbę trzeba podjąć, nie? Siatka parę groszy kosztowała. O, uzbroiłem tutaj sprężynkę. No i próbujemy, jak to ma być. Klub. To zatonęło jakoś tak dziwnie. Dobrze. I wyciągamy. O kurczę. Chyba jednak działa to coś. Ja pitole. Chińczyki to mają jednak talent do wynajdowania rzeczy. Proszę bardzo. Dwie ryby od razu się złowiły. No jestem pod wrażeniem dużym. Jeszcze raz pokażę. No całkiem spore okazy. Także no kurde. Chyba tradycyjna wędka odejdzie w zapomnienie. Jak to wyplątać tutaj. Jeszcze pokażę. Resztę filmiku dogrywam z telefonu, bo niestety nie zauważyłem, że w kamerze było mało baterii. No dwa pierwsze rzuty od razu były tam, jak było widać, rybki. Potem się trochę spłoszyły. No to jest mały akwen, także myślę, że uciekły gdzieś tam na bok. No teraz wrzuciłem jeszcze raz. Spróbuję jeszcze teraz też wyciągnąć jakoś tutaj z telefonem w ręku. O kurczę, chyba coś jest, bo czuję, tak, są znowu. Także o, proszę bardzo, znowu dwie ryby się na tą siatkę chińską złowiły. To tołpyga jeszcze weszła tutaj, kurczę, w to. A myślałem, że nie mam już tołpyg. A jest jednak tołpyga. Bardzo ładna. Pięknie podrosła tołpyga. O. Także no działa to ten wynalazek chiński. Puścimy tą rybkę tak spokojnie, żeby sobie poszła do wody. By się nic nie stało. Tu mamy kolejną bzdręgę.
Bzdręg to mam trochę sporo w tym stawiku. Czy stawiku, w oczku wodnym. Kurczę, nie wiem, czy ją wyplączę jedną ręką. Będę musiał chyba odłożyć telefon. Tak. No muszę to wyłączyć niestety, wyplątać tą rybkę. No to wyplątałem tą rybkę. Niezadowolony kot, bo poszła do wody z powrotem. No nie będę już dalej męczył tych ryb tutaj. Widać, że to jednak działa. Jak są ryby, to no to idzie na to tutaj je wyciągnąć, nie? Także takie coś, taka siatka, taki gadżet. Trochę zanęty i można się bawić. Pewnie na wędkę bym tej tołpygi nie złowił. A już się bałem, że miałem tylko 5 tych tołpyg. Bałem się, że już nie przeżyły, nie? No ale jednak są, fajnie podrosły, bo to były takie tołpygi, może miały 10 cm. To oczko ma no rok teraz, niecały nawet, bo od września zeszłego roku, ale to nie był to pierwszy wrzesień. Także pozdrawiam wszystkich, w szczególności mojego kolegę, Gang Lucyny. No i do zobaczenia. Czekam cały czas za tym filtrem, który zamówiłem. Niby ma jutro przyjść filtr, ale jeszcze lampy nie będzie, bo nie wiem, tam coś w Niemczech nie działa i ten koronawirus tak dobija, że właściwie czekam już 3 tygodnie za tym zamówionym całym sprzętem. Wyłączyłem filtrację swoją, bo już sobie przygotowałem, żeby mieć no pod tą nową filtrację, tak już przerobiłem, że z tego nowego filtra pójdzie do następnego. Ale ta woda jeszcze to nadal nie jest zła. Prawie tydzień nie chodzi filtr, ani lampa, nic. No, fajnie to jeszcze wygląda, także bonus udało mi się wyhaczyć w postaci bakterii za 320 zł, także poczekam jeszcze trochę. Pozdrawiam jeszcze raz serdecznie wszystkich. Do zobaczenia.